Cześć, witam Was serdecznie. Jesteśmy na kolejnych warsztatach. E, Tomek Damian z tej strony, ekipa cała.
Siema.
Hej!
Hej.
Hej, tam siedzi Ewelina. Słuchajcie, e, ponieważ warsztaty u Tomka Damiana są bardzo praktyczne, to dzisiaj właśnie nagrywamy ten film po to, aby Wam pokazać to i zaprosić Was na prezentację naszego biznesu o godzinie dwunastej. I dzisiaj prezentację poprowadzi?
Sowa.
I?
I Rafał Twardowski.
Tak jest. I Ewelinka. I dzisiaj zobaczycie, jak wygląda prezentacja, ponieważ to są, można powiedzieć, dziewice webinarowe, więc zobaczycie dziewice webinarowe. Przyjdźcie na prezentację naszego biznesu, zobaczcie, jak można to robić. Jesteśmy u mnie w mieszkaniu. Ten biznes to jest biznes domowy, można powiedzieć. I dzisiaj przyjechaliście skąd? Rafał, skąd przyjechałeś?
Z Wrocławia.
Z Wrocławia.
Z Torunia.
Sowa z Torunia. Ania
Z Warszawy.
Z Gliwic.
z Gliwic. No zobaczcie, rozpiętość tak naprawdę e, kilku tysięcy kilometrów, tak mo- mogę sobie strzelić na szybko. Jesteśmy w Poznaniu i gdybyśmy e, policzyli koszty, to, to na pewno e, ten przyjazd Was tu kosztował, myślę, spokojnie po trzy stówy na głowę, no to tysiąc dwieście złotych, tak le- leciutko myślę. E, Natomiast prezentacja internetowa ma taką zaletę, że możecie to robić bez kosztów, czyli dzisiaj poprowadzi dla Was prezentację Sowa i Rafał i Wy siedzicie u siebie w domu w tej chwili i będziecie oglądać naszą prezentację, w ogóle nie musicie za to płacić i my nie musimy płacić za transmisję. I to jest przewaga biznesu internetowego nad biznesem tradycyjnym, aczkolwiek my też robimy warsztaty, ponieważ lubimy się spotykać, lubimy e, działać. Jak Wasze odczucia, Sowa?
Super.
Jak, jak się czujesz przed webinarem?
Rewelacyjnie, w końcu.
Rafał?
Zawsze chciałem to zrobić i to będzie mój pierwszy raz.
Okej, just do it, słuchajcie, a jutro kolejne dwie dziewice tutaj, Ania i, i Marcin stracą dziewictwo. Jutro też zapraszamy Was o dwunastej, także pozdrawiamy serdecznie, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.
Hej.
Hejka.
O, paluch, paluch.